Witam Państwa bardzo serdecznie. To jest Janusz Ruletuwa, a oto nasi dzisiejsi zawodnicy. Amaro 30 ml, Creme de Cassis 20 ml, Gin 30 ml, Luxardo Maraschino 40 ml oraz Top z Korony jako dodatek. Jak zobaczyłem te składniki, pomyślałem sobie, jest to potencjał na taki dobry w kieliszku, taki wykwintny koktajl. A potem zobaczyłem, że do tego dochodzi top z Korony, no to się kurwa obaliłem z krzesła. No ale cóż, Ernest wybrał i nie mogę się kłócić, więc robię. Duża szklanica do mieszania, w której to zrobię. No i lecimy. Doń. Creme de cassis, czy jakkolwiek się to czyta, 20 ml. Gin 30 ml lub jedna uncja, jeśli się czujecie amerykańsko. Amaro Montenegro, bo takie mam pod ręką, 30 również, siup. I Luxardo Maraschino na koniec 40. Kolor jest ładny, taki królewski. Dodaję lodu z zamrażalki. Jeszcze zanim się zabiorę, jako że dzisiaj święto i ja, pan Janusz, nie zapomniał, to schłodzę kieliszek. No i mieszam koktajl. No i odcedzam pojedynczo doń. To jest ciekawe, bo mówi się, że najlepsze krople zostają na końcu. No ale co jeżeli koktajl jest niedobry? To tam zostają najgorsze, czyli teoretycznie powinienem ich nie wlewać. Ciekawa myśl. Zanim ktoś wskoczy i mi powie, że jak to top gazowany do kieliszka, można, Old Cuban tak się robi. <laughs> Tam top jest nieco bardziej wykwintny, bo jest z szampana. No ale chuj tam. Topu jest koronki.
<clears throat> Boję się tego napić, jeśli ma być szczery. No to sprawdźmy, co Ernest ugotował tym razem. Siup. <laughs> Atakuje nozdrza ta korona, kurwa. <laughs> O pierdole. O pierunie. Ciekawa sprawa. <clears throat> Powiem tak, ten koktajl dotyka moich kubków smakowych w sposób, w jaki niekoniecznie mi się podoba. Coś tam jest, to jest tak, jakby jakiś smak próbował się przebić przez tą <laughs> nawałnicę gówna i wyjść tutaj naprzód. Myślę, że to może być creme de cassis, on ma taki wyraźny smak, chociaż jego jest najmniej, ale nie wiem, coś amaro na pewno czuć. No ale powiem tak, no czuć przede wszystkim ból, zażenowanie i śmierć. Jest to, kurwa, takie niedobre, że to szok. Kto by pomyślał, że takie niewinne połączenie może być takie obrzydliwe. No jak na razie Ernest jeszcze nie ugotował. Już drugi koktajl od Ernesta i kurwa, jeszcze gorszy niż poprzedni, a do pobicia był ciężki poprzedni. Także moja opinia końcowa o tym koktajlu. Ocena 2 na 10. Ten koktajl graniczy z zamachem na moją osobę. A nazwę go tak. Boga nie ma, bo gdyby był, to by mnie powstrzymał. Dziękuję za uwagę oraz zapraszam ponownie. Piu.